Szanowni Państwo, trzynaście lat temu w Opolu dostałem nagrodę za debiut i nie ukrywam, że zawsze marzyłem, żeby ten sketch zagrać z aktorką, która wiskomika ma taką, że zapiera dech w piersiach. Dzień dobry. Pani Krakowska?
Słucham, to ja.
A to pani jest bizneswoman?
Tak, a o co chodzi?
No, ja, ja przysz, przyszedłem w, w sprawie roboty.
Kto? Pan?
No.
<laughs> Proszę pana, no ja wprawdzie dawałam ogłoszenie do Kuriera Krakowskiego i do Echa Nowej Huty, ale ja wyraźnie zaznaczałam, żeby kandydaci zgłaszali się osobiście, a nie przysyłali w zastępstwie członków swoich rodzin.
Będzie cię, ciężko. Ale y, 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 pani Krakowska, ale to y, y, ja bym, y, bym chciał sprzedawać.
Mhm. Kto? Pan?
No.
<laughs> Proszę pana, no nie dość, że nie będzie pan umiał zachwalać y, moich produktów, to jeszcze pan będzie ludzi straszył.
Be, będzie ciężej niż myślałem. Ale może, mo, może mu, mógłbym spróbować.
Sprzedawać?
No.
No widzę, że się od pana nie odczepię.
No.
Dobrze, dam panu szansę.
<laughs> Serdecznie, serdecznie,
Dobra, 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 no niech już się pan nie męczy.
no, bo by, bym się z, z tej wdzięczności udusił.
Y, czy ma pan wyobraźnię?
Czy... No.
Świetnie. Proszę sobie wyobrazić w takim razie, że to pan sprzedaje, a ja kupuję, a między nami jest lada.
To, to wiem, to głupi nie jest.
No. I teraz ja przychodzę do pana.
Co ch chciała?
Jest taka sprawa.
No, to, to, to wiem, to głupi nie jestem. O, może ha, haczyk pani kupi.
Co?
Kucha? Haczyk.
A, haczyk! A wie pan, że to jest nawet niezła myśl, bo ja w życiu nie kupowałam haczyka.
No i, i, i widzisz, ja, jak ci podszepłem?
Dobrze. To ja w takim razie poproszę taki jeden malutki, cieniutki haczyczek, no i żeby nie był drogi.
A idź ty chytrucie. A, a jakby tak była ła, ławica?
No to co?
No, no to z tysiąc haczyków.
Tysiąc haczyków? Pan mnie narażasz na koszta?
Bierzesz?
Biorę, biorę, proszę zapakować tysiąc haczyków dla świętego spokoju.
Czeka! A, a ma, ma, masz y, wędki?
Co?
Kucha? Ki, ki, kijaszek.
A, a wędki! Y, y, a po co?
No to, no to jak, jakby by, by łowić bez kijaszka?
Aha, to, to, rzeczywiście, to poproszę taki jeden malutki, cieniutki bambusik i dziękuję!
Idź ty chytrucie! Wlota, wlota! A jakby tak była ławica?
No to co?
No, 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 no to tysiąc y, y, tych wędek.
Dobrze, to y, proszę mi dać tysiąc tych wędek, tysiąc haczyków, proszę mi to wszystko zapakować i dziękuję!
Czeka! A ma, e, masz żyłkę?
Co?
Głucha? Żyłka, łącznik haczyka z, z kijaszkiem.
I, i, i co, pewnie znowu z, z, z tysiąc metrów tej żyłki, tak?
No nie, nie, nie tysiąc, ale cztery ry, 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 ry tysiące, bo ona jest, bo ona jest.
Wiem, wiem, bo na jedną wędkę y, przypada, y, y, przypadają cztery metry. G- głupia nie jestem.
No i, i widzę, że, że zaczynasz y, myśleć. Co to ma takie y, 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 błyszczące?
Liczydło.
Y, proszę?
Liczydło!
Daję.
Co pan, no ale...
Cicho. Y, już, już nie twoje. <laughs> Tysiąc wędek, cicho, tysiąc, tylko cztery, ry, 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 tysiąc. Czeka! A z, z, z czego będziesz ło, łowić ławicę?
Z, z czego, no? Stanę na brzegu i będę łowić. Przecież wszyscy ludzie tak na świecie łowią.
Z, z brzegu się, się, się ławicy nie łowi, tylko ze, środ, ze, ze środka jeziora.
No to popłynę tam.
A czym?
Dziu, dziu, dziubać?
Niech pan dziubie. Proszę mi dać taki jeden malutki pontonik z cieniutkiej gumy, żebym mogła sobie tym pontonikiem...
Idźże ty, chytrusie, ci po, ponton ła, ławica przewróci.
To co pan proponuje?
No jakiś ja, jacht, a, albo trawler.
Dobrze, niech pan da i jacht, i trawler, i na nic już więcej mnie pan nie naciągnie.
Czeka, z, zało, założy się i już się, się nie mieści.
To niech pan przerzuci do pamięci.
No, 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 no to zapamiętam to, głupi nie jestem.
Żegnam!
Czeka. A czym przywieziesz ła, ławicę do domu?
Rzeczywiście, przecież nie zostanę z ławicą na brzegu. To jest mnóstwo ryb. Ktoś może podwędzić. Ostatnia sugestia.
Musisz mi się, się mieć czy ciężarówka albo chłodnie.
Niech pan da i ciężarówkę, i chłodnie.
Ty, ty pięknie bierze.
Marzanna, po co ci to wszystko?
Co?
Tam są panowie, to ci doradzą.
Pani Krakowska,
Tak?
bie, bierze mnie pani?
Czy ja pana biorę? Proszę pana, ja pana mianuję ministrem do spraw rybołówstwa, proszę pana.